Ostentacyjna konsumpcja. Tytułowa ostentacyjna konsumpcja to pojęcie, które wprowadził do ekonomii niejaki Thorsten Veblen. Chodzi tu o takie publiczne, czy też mówiąc kolokwialnie pod publiczkę, demonstrowanie dóbr, które się nabyło, po to, żeby zwrócić na siebie uwagę, po to, by zdobyć prestiż, pokazać swój status społeczny, majątkowy, po to, by odróżnić się od innych. Thorsten Veblen był amerykańskim ekonomistą, socjologiem pochodzenia norweskiego. Wykładał w University of Chicago, tam chyba najbardziej był znany i był autorem bardzo słynnej swego czasu książki Teoria klasy próżniaczej, czyli The Theory of the Leisure Class, którą wydał drukiem w 1899 roku i no niemal 100 lat przyszło nam czekać na wydanie polskie. Ono się ukazało po raz pierwszy w 1971 roku, w roku moich urodzin. To pojęcie klasa próżniacza no, weszło w gruncie rzeczy do takiego dość powszechnego obiegu. Ciekawe są myśli Thorstena Veblena, przynajmniej niektóre. Dość dobrze w ekonomii znany jest tak zwany efekt Veblena, o którym często uczymy studentów. Jeżeli kiedyś będziecie mieli ochotę, to wam kiedyś o tym opowiem. Jak macie ochotę, żebym wam opowiedział, to się jakoś odezwijcie. W ogóle chciałem zaapelować, żeby pojawiały się jakieś komentarze, kciuki w górę i tak dalej. To jest fajne, jeżeli odcinek wysłuchaliście, jeżeli się wam spodobał, to tam kliknijcie coś, cokolwiek. To jest fajne, to mi dobrze robi. I zachęca do nagrywania dalszych odcinków, a ja trochę po wykresach widzę, że wy lubicie, jak się nowy odcinek pojawia. Inspiracją do wspomnienia wam o Veblenie było takie <laughs> następujące zdarzenie, o którym sobie przeczytałem już jakiś czas temu i tak zanotowałem, żeby wam wspomnieć. Zainspirował mnie niejaki Fernando Alonso. To ci z was, którzy lubią oglądać Formułę 1, to doskonale wiedzą, kto to jest, a nawet ci, którzy czasami słuchają jednym uchem wiadomości sportowych, to wiedzą. Kierowca Formuły 1. No, kierowcy Formuły 1 zarabiają, no, tak jak w Formule 1 przystało, czyli dobrze. I Alonso zdecydował, że kupi sobie Astona Martina, Valkyrię. Jeżeli ktoś z Was nie wie, jak wygląda Aston Martin Valkyria, nie przejmujcie się, to nic złego.
Tych samochodów zazwyczaj nie widzi się na ulicy, chociaż one są dopuszczone do ruchu. To nie są samochody do wyścigów torowych. Jak ktoś z Was nie wie, jak wygląda Aston Martin Valkyria, to spójrzcie na okładkę do dzisiejszego odcinka, tę grafikę. To nie jest Batmobil, to jest właśnie Aston Martin Valkyria. Valkyrię można sobie kupić, jak się ma zbędne 3,5 miliona euro, to tak minimum, bo jak chce się mieć taką bardziej wypasioną wersję, to 4 miliony. To mi jest troszeczkę trudno to zrozumieć, że można wydać 3,5 miliona na golasa i tu nie 3,5 miliona złotych, tylko euro. No tak, jakbym miał wydać 3,5 miliona euro, to chyba wolałbym wydać 4 i mieć tę najdroższą wersję, ale chyba nie rozważam. Fernando Alonso też nie rozważał. Wziął właśnie taką wersję za 4 banieczki. No fajna jest taka Valkyria zapewne. To jest auto, które ma 1155 koni mechanicznych. Już pies trącał te 5 koni, już pies trącał te 55 koni, ale te 1100 niewątpliwie robi wrażenie. Fernando Alonso dostał kluczyki od swojego nowego samochodu za 4 miliony złotych. O ile w ogóle ten samochód ma kluczyki, tego właściwie nie wiem. I wsiadł, żeby się przejechać po ulicach chyba Monako, jeśli dobrze pamiętam. Jeżeli sobie wyszukacie The Supercar Blog, to tam jest chyba cała taka detaliczna opowieść o tym. W każdym razie samochodem pojeździł przez godzinę, a potem samochód przestał jechać, władowano go na lawetę i odholowano. I przezabawnie mi się przeczytało o tym, że, cytuję, nie da się zaprzeczyć, że Aston Martin Valkyrie to arcydzieło inżynierii, bo w moim głupim przekonaniu człowieka, którego nie stać na auto za 4 miliony złotych, nie mówiąc nawet o euro, jeżeli coś jest arcydziełem inżynierii i jest nowe i jeździ godzinę, a potem przestaje jeździć, to ja chyba nie rozumiem, co to jest inżynieria, albo nie do końca poprawnie rozumiem sformułowanie arcydzieło. Albo to połączenie arcydzieło inżynierii znaczy jednak coś innego niż podpowiada logika. Słuchajcie, Walkirię trzeba serwisować co 5000 kilometrów, a żywotność skrzyni biegów jest obliczona na 50 tysięcy kilometrów. Później trzeba ją regenerować, no, zrobić remont kapitalny. No i za taki samochód ktoś płaci 4 miliony dolarów, nie, nie dolarów, euro.
No i to jest chyba kwintesencja ostentacyjnej konsumpcji. Bardzo króciutki dzisiaj odcinek, taki tylko, można by powiedzieć, zwiastun, a na poniedziałek coś trochę dłuższego, mam nadzieję, że też ciekawego. Do usłyszenia.